Witam serdecznie na kolejnej lekcji gramatycznej. Dzisiaj takie kolejne rozwinięcie co do czasowników statycznych i dynamicznych. Robiliśmy o tym lekcję, proszę sobie przypomnieć. Link macie u góry i w opisie. Przypominam, że czasowniki statyczne to takie, które na ogół nie chodzą z końcówką ing, czyli do nich nie dodajemy końcówki ing. Skoro nie dodajemy do nich końcówki ing, to nie używamy ich w czasach ciągłych. No bo we wszystkich czasach ciągłych dodajemy końcówkę ing, tak? Na przykład teraźniejszy ciągły, czyli ten, którym określamy czynności, które się dzieją w tym momencie, dodajemy tam właśnie ing. Na przykład I'm dancing, ja tańczę w tym momencie. I tu przykładowo dałem Wam trzy czasowniki statyczne. Seem, wydawać się, want, chcieć, like, lubić, podobać. Czyli jeżeli macie czasownik statyczny, to mimo że coś się dzieje w tym momencie, czyli powinien być czas present continuous, czyli ten z końcówką ing, to nie wolno Wam dodać końcówki ing, czyli rezygnujemy z czasu present continuous. Czyli przykładowo ktoś na coś patrzy i mówi, no to wydaje się być trudne, tak? To w tym momencie się wydaje. This seems to be difficult. Daje czas teraźniejszy prosty. Dla trzeciej osoby końcówka s. Tu ją przeczytam jako z. Seems. This seems to be difficult. She wants to go with you. Ona chce iść z tobą teraz, w tym momencie. Czyli powinno być tak naprawdę she is wanting. No bo teraz no to ciągły. Podoba mi się ten samochód. Patrzę na samochód i mówię, podoba mi się. Powinno być I'm liking. Ale mówimy I like this car. I takie są zasady i z tym nie dyskutujemy. Niestety native speakerzy oczywiście łamią te zasady. I zwłaszcza z czasownikiem want, a jeszcze częściej z czasownikiem like, dają sobie właśnie czas ciągły, jeśli w tym momencie, czyli czasami usłyszymy I'm liking, I'm wanting. Robiłem właśnie filmik o I'm liking. Link macie u góry i w opisie. Ale wam uwaga, czegoś takiego absolutnie nie wolno robić. Absolutnie. Na każdym egzaminie macie 0 punktów i nie ma dyskusji. A teraz uwaga. Są czasowniki, które są statyczne, ale są czasownikami statycznymi, ale zarówno też dynamicznymi, ale w innym znaczeniu. O tym wszystkim mówiliśmy w filmiku o czasie present continuous. Tam pod koniec tego filmiku dałem przeróżne inne przypadki. Tu Wam wybrałem kilka, a w zasadzie tam zapomniałem omówić jeden przypadek, dlatego właśnie robię tę lekcję. I tam już mówiłem o czasowniku taste. Taste znaczy, że coś smakuje, Albo że ja coś smakuję w sensie kosztuję, próbuję. Czyli this soup, a czemu tu jest S? Tu nie ma oczywiście S, ta zupa. This soup, skreślę. No, przestał działać. Może ten działa. Coś tam działa. This soup tastes good. Ta zupa smakuje dobrze w tym momencie, tak? Ja sobie kosztuję zupę. Czyli powinien być czas ciągły, ale nie ma, bo czasownik smakować jest czasownikiem statycznym. Ale taste przy okazji może być czasownikiem dynamicznym, w sensie próbować, czy tak jak my mówimy tu w Krakowie, kosztować. W jednej lekcji użyłem czasownika kosztować, kto mnie ktoś, no nie że zrugał, ale zwrócił uwagę, co to w ogóle znaczy kosztować. No u nas się tak mówi, że on kosztuje coś tam. Dlaczego kosztujesz moją zupę? No nic, widocznie cała Polska próbuje. Czyli he is tasting my soup, tak? On próbuje moją zupę. I to jest, słuchajcie, czynność. Czyli jako czynność to jest, może być czasownikiem dynamicznym. Czyli jeżeli się to dzieje w tym momencie, to możecie użyć, nawet musicie użyć czasu ciągłego. He is tasting. Natomiast w tym znaczeniu, mimo że dzieje się w tym momencie, nie wolno wam dać użyć czasu ciągłego. Drugi przykład. One działają bardzo podobnie. Taste coś wydziela jakiś tam smak. Smell coś wydziela jakiś tam zapach. Czyli this rose smells nice. Ta róża pachnie ładnie. Mimo że w tym momencie pachnie ładnie, w znaczeniu pachnieć jest to czasownik statyczny, czyli nie wolno dać w czasie ciągłym. Ale w drugim znaczeniu jest czasownikiem dynamicznym, czyli jako wąchać, tak? Jest jakaś czynność. Tu była czynność, że on kosztuje i tu jest jakaś czynność. On wącha, tak? Zbliża nos, no i wącha moją różę. He is smelling my rose. Czyli tu nie wolno, tu trzeba, jeśli się dzieje coś w tym momencie. No i właśnie w tamtym filmiku zupełnie zapomniałem o czasowniku ważyć. Weigh. Uwaga, wymowa jest identyczna jak droga way albo sposób way. Uważajcie na rzeczownik waga, bo się wtedy dodaje ty, weight. A wtedy waga, weight, wymawia się identycznie jak czekać. Teraz uwaga, znowu jakby troszeczkę taka analogia. Weigh, że to wydziela jakąś tam wagę, a tu będzie czynność. On waży. W tym momencie oczywiście.
To też się dzieje w tym momencie, tak? Jestem na przykład w sklepie, sprzedawca bierze melona, kładzie na wadze i mówi: This melon weighs 2 kilos, tak? W tym momencie waży. Ale w sensie ważyć nie ma, w sensie ważyć, że coś ma jakąś wagę, nie ma tutaj formy ciągłej, czyli jest to tutaj czasownik statyczny. This melon weighs 2 kilos. I to S, i to S przeczytam jako z. Weighs. Kilos. Robiliśmy filmik, jak czytać końcówkę S. Link wam wrzucę pod koniec. Natomiast tu jest czynność, tak jak i tu, tak jak i tu, tak jak i tu, czyli he is weighing my melon. G nie czytam, nie weighing, bo to jest tak zwane G nosowe. I dam wam jeszcze jeden przykład. Uwaga, look ma też dwa znaczenia. Wyglądać lub patrzeć. Czyli w znaczeniu wyglądać jest czasownikiem statycznym. She looks great in that dress. Ona wygląda pięknie w tej czy tam tamtej sukience. Tak? Czyli dzieje się to w tym momencie. Jest jakaś kobieta, ma na sobie suknię, ja na nią patrzę i mimo że w tym momencie używam czasu prostego, ponieważ wyglądać, znaczy look w znaczeniu wyglądać, nie ma formy ciągłej, czyli she looks. I zobaczcie, tym razem s czytam jako s, looks. To było z, weighs, a tu s. She looks great in that dress. Natomiast w znaczeniu patrzeć jest czasownikiem statycznym, czyli możecie dać w czasie ciągłym, nawet musicie, jeśli się dzieje to w tym momencie. Why are you looking at my dress? Dlaczego patrzysz na moją sukienkę? I teraz chyba nagram o tym kolejny filmik, dając wam przykład. Tę, słuchajcie, zasadę akurat native speakerzy też łamią, tak jak i tu mówiłem, że często zobaczymy like w formie ciągłej i czasami zobaczymy want w formie ciągłej, kiedy, tak jak powiedziałem, jest to wykluczone gramatycznie. I tu uwaga, w znaczeniu wyglądać, gdzie jest czasownikiem statycznym, też używają w czasie ciągłym, ale wam tak robić nie wolno. Natomiast żebyście się nie zdziwili, że zobaczycie zdanie She's looking great in that dress, że w tym momencie wygląda pięknie. Ale cóż, native speakerzy nieustannie łamią zasady.
Jeszcze jedną rzecz tutaj trzeba omówić. Uważajcie, bo po tego typu czasownikach tu smakować, tutaj wąchać, tutaj wyglądać, my dajemy przysłówki. To smakuje jak dobrze. Przecież normalnie jak to jest well. Ale uwaga, oni mówią przymiotnikami. Ta zupa smakuje dobry. Róża pachnie ładnie, tu nie ma przysłówka. Jest przymiotnik, ona pachnie jaki ładny. I to samo tu. To nie jest przysłówek jak ładnie, to jest przymiotnik ładny. Ona wygląda ładny w tej sukience. Ok, dzięki. Trzymajcie się.